Cześć, z tej strony Matej i wraz z ostatnim dniem października serdecznie zapraszam na omówienie siewu pszenicy po kukurydzy na ziarno e, z wieloma zagwozdkami, nowościami i czym jeszcze? I z wielkim niemalże bólem dupy, bo co prawda sieję, ale sieję na samą talerzówkę, bo nie idzie nic więcej zrobić z powodu deszczu. Eee, część udało mi się zasiać dwa dni temu, to był dwudziesty dziewiąty. Zasiałem cztery hektary pasowo, eee, ale o tym myślę, że opowiem um, przy okazji prezentacji agregatu Grizzly, który dostałem e, od znajomego tutaj, żebym sobie przetestował, jak się sprawdzi właśnie w kukurydzy na ziarno, bo on nie siał i, i mówi, weź sobie spróbuj, za to serdecznie mu dziękuję. No ale to niestety nie poszło po mojej myśli w zupełności. Może nie byłem dobrze przygotowany. Pole po kukurydzy po kukurydzy było stalerzowane, ponieważ przyszła gnojowica i to jest całe nawożenie w tym sezonie, jeśli chodzi o jesień. Gnojowica, no i na jednej działce trochę tam obornika, ale to jakby takie resztki. Także tak wygląda nawożenie jesienne, gnojowica około trzydziestu pięciu tysięcy. Myślę, że tak udało mi się rozlać. No ale skupmy się na tym, że poza tym, że mam galimatias, nie mam posiane zupełnie tego, co bym chciał tam, gdzie chcę, gdzie chciałem. No ale jak już byłem zasypany, no to już nie będę czekał Bóg wie ile do, do jakiejś tam pogody. Tylko mówię, jadę sobie, zmieniam pola. No i dzisiaj padła decyzja, w sumie mogło mnie to olśnić trochę wcześniej, ee, że po prostu siałem, siałem, siewam e, w to wcześniej stalerzowane bez żadnej głębszej uprawy. E, no i myślę, że jak zawrócę teraz, to więcej o tym opowiem. No i do czego zmierzam, jeśli chodzi o ten galimatias? Już śpieszę z wyjaśnieniami na najlepszej działce koło domu, takie trzy hektary, gdzie miałem demofarmę. W tym roku planowałem zasiać odmianę Chevignon z Prokamu. Pole z bardzo dobrym potencjałem, no nie oszukujmy się, to jest najlepsze pole w gospodarstwie, także no co mogło pójść nie tak? No ono mogło wlać tyle, że nie szło zasiać. No i wczoraj w sumie od rana zaatakowałem, uprawiłem bezorkowcem, mówię, siewam. W momencie, kiedy wykręciłem e, próbę, Wlało tyle, że no zapomnij, dzisiaj próbowałem tam sobie zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Eee, no to przejechałem sobie, przejechałem sobie tylko z podniesionym siewnikiem. No nie ma szans tam, żeby się toczyły koła jezdne, więc e, no w takie coś nie możemy zasiać. Eee, no, także szewiniona wysiewam gdzie indziej. W sumie tutaj taki jest trochę, e, na tym polu było trochę na mocniejszym, będzie teraz właściwie jest na mocniejszym kawałku, e, trochę na słabszym. E, no i tam właśnie szło pasowo to siać. No ale to, tak jak mówiłem, e, opowiem o tym, czemu się poddałem w osobnym odcinku, gdzie, tak jak mówię, przygotuję prezentację tego Grizzly'ego, taką niezależną, bo e, głównie prezentacje, jakie możecie gdzieś tam zobaczyć, są na agroprofilu, a jak wiecie albo nie wiecie, e, właściciel czy tam redaktor naczelny, jeden z tych redaktorów agroprofilu właśnie ma Grizzly'ego u siebie na gospodarstwie, więc jakby to tak trzeba, można ufać, ale to nie do końca. E, Pozostałe pola, w tym również tutaj, zasiane będą palasem, więc jakby tak bez jakichś złudzeń. Target, jaki przyjąłem sobie na ten e, siew, to jest około trzysta siedemdziesiąt roślin. E, Nie ma co szaleć, jeśli chodzi o zbyt gęsty siew. Nie wiem, czy w zeszłym roku trochę nie przesadziłem, bo było około czterystu. A to było jednak wcześniej trochę i, i generalnie plon w okolicach siedem przecinek trzy tony no nie jest jakimś tam super zadowalającym. Sieję w no-tillu? Nie, to no-till nie jest, bo, bo jakąś uprawkę wy, wykonaliśmy, ale no w siewie bezpośrednim. No i w sumie tutaj był ostatnio u mnie Paweł Pszonka, no i stwierdziliśmy, że kurde, on tam w ogóle jest fanem no-tilla, czy też pasówki, ale no mówię, kurde, no tą pasówką już nie szło, mówię, kurczę, no ciężko to jakoś będzie chyba tutaj pogodzić, żeby bezorkowca, siewnik, wszystko razem. Ale stwierdziliśmy, że damy radę. Znaczy ja stwierdziłem, że damy radę. No się okazuje, że jest inaczej. No i cóż, olśniło mnie w sumie wczoraj, jak skończyłem uprawiać bezorkowcem, że na cholerę było to ruszać, trzeba było prosto to wsiewać. Pole przed kukurydzą było zgłęboszowane, więc myślę, że tutaj nie będzie jakiejkolwiek różnicy i, i, i śmiało sobie możemy gdzieś to w ten sposób tutaj zadziałać.
No i pokażę, jak to wygląda siew prawdziwy burdel. Pokażę też, jak wygląda siew, siew pasowy. No. Mówiłem już, Chevignon, nowość na polu, plus Palas. To nie nowość. No, także będzie się siało. Oj, będzie się siało chyba. Generalnie wszystko wskazuje na to, że z planowanych szesnastu hektarów na pewno nie zasieję dwóch i pół gdzieś, czyli w okolicach trzynastu i pół hektara może uda mi się. Myślę, że może się udać zasiać, więc no, trzymaj ta kciuki. Zobaczymy się na zewnątrz. Myślę, że nie ma co tu więcej opowiadać. Wszystkie informacje dotyczące nawożenia oraz, oraz odmian i obsady podałem już wcześniej. No i nadejszła pora skończyć tą nierówną walkę. Jeden kawałek zmęczony, taki główny, dziesięć i pół hektara. Generalnie sprawa wygląda tak, że będziemy próbować jeszcze atakować inne, ale obserwuję jeszcze. Najgorzej to nie wygląda. Zobaczymy, czy odbije się to aż tak mocno na plon. Pas jeszcze jest ten niezasiany, jeden ostatni. No i co tutaj się zadziało, wiecie, talerzóweczka, wcześniej gnojowica, przed tym mulcher i w zasadzie to, to tyle. Burdel kochamy, lubimy, bardzo fajnie to wygląda, ale tutaj dosyć, dosyć zostało to przemieszane. Dobra, nie będę tu już więcej zanudzał. Na pewno pokażę, jak efekty ze wschodów, jak będą wyglądały wschody i generalnie mam zamiar pokazać jeszcze w osobnym odcinku tą uprawę pasową gryźlim. Dobra, trzymajcie się, tyle ode mnie, do zobaczenia, cześć.